Zresztą dlaczego mamy się z Niemcami dzielić czymś, co nie jest niemieckie? Przez niemieckie wpływy i niemiecką politykę klimatyczną już nie możemy korzystać z olbrzymich pokładów naszego własnego węgla. Musimy instalować na morzu jakieś horrendalnie drogie wiatraki, które może się zwrócą za 15 lat. A teraz będą wymuszać jeszcze podział ropy, która nie jest ich, która nie leży na ich, tylko naszym terytorium. Mają tupet, a nasz rząd absolutny brak jaj, że się w tej sytuacji nie stawia. Niestety z zachodniopomorskiego płynie więcej przykrych wiadomości. Polski sąd na wniosek niemieckiej organizacji ekologicznej Lebensraum wstrzymuje wykonanie strategicznej inwestycji rozwojowej na Bałtyku. To jest nie tylko brak instynktu propaństwowego, to jest brak instynktu samozachowawczego. To się po prostu w głowie nie mieści. To zdumiewające, bo niemiecki sąd nigdy nie podjąłby takiej decyzji w stosunku do niemieckiej inwestycji strategicznej. Polski sąd po niemieckim pozwie wstrzymuje naszą. Po prostu chore. W jakim państwie my żyjemy? Ile jeszcze trzeba znosić tych upokorzeń na arenie międzynarodowej i przed swoimi własnymi obywatelami? Polscy sędziowie, czyje wy interesy reprezentujecie? Oczywiście nie składamy broni i będziemy o swoje walczyli dalej, bo nikt nam nie będzie polskiego rozwoju blokował. Ale ta decyzja, ta durna decyzja już wstrzyma pracę na kilkanaście miesięcy, a może na lata. To będą kolejne niezarobione pieniądze. Kolejne miliardy, które nie wpadną do budżetu. A pamiętacie, co jeszcze niedawno mówił premier? W styczniu 2025 Donald Tusk obiecywał, że tu cytat, nikt nam terminalu w Świnoujściu nie zablokuje. Lipiec 2025 niemiecka organizacja ekoaktywistów wygrywa ze swą skargą przed polskim sądem administracyjnym i blokuje rozbudowę portu.